Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję, by gościć na ekranach Państwa urządzeń. Nie da się ukryć, że niektóre państwa zaczynają ostatnimi czasy budzić większe zainteresowanie na polskim YouTube. Ostatnimi czasy właśnie kilkoro polskich YouTuberów wyjechało na wycieczkę do Korei Północnej, no i się zaczęło. Tak się dziwnie złożyło, że do grona polskich YouTuberów, którzy będą wypowiadać się na temat Korei Północnej, dołączę również i ja. Natomiast powiem krótko i będzie to polecajka, a nie reklama. Jednym z najlepszych kanałów, które opowiadają o Korei Północnej, moim skromnym zdaniem jest kanał Pozdro z KRLD i myślę, że jeżeli chcecie zobaczyć ten kraj, choćby po to, by wyrobić sobie o nim zdanie, to akurat ten kanał prezentuje najbardziej obiektywny, o ile jest to w ogóle możliwe, obraz tego kraju, a link do kanału Pozdro z KRLD będzie znajdował się w opisie filmu. Okazuje się, że na terenie Korei Północnej dzieje się bardzo dużo, natomiast nie jest to związane z przybyciem polskich youtuberów. Otóż w ostatnich dniach ujawniono to, że pojawił się na terenie Korei nowy typ samolotu, a mianowicie samolot wczesnego ostrzegania. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że do tej pory Koreańczycy z północy podobnego sprzętu po prostu nie posiadali. Wszystko wskazuje na to, że nowy samolot w koreańskim arsenale powstał w oparciu o maszynę transportową Ił-76. Zgodnie z ogólnodostępnymi danymi samoloty Ił-76 nie były wykorzystywane na większą skalę przez koreańskie siły powietrzne, ale znajdowały się na wyposażeniu cywilnego przewoźnika znanego jako Air Koryo. Zgodnie z ogólnodostępnymi danymi w ramach Air Koryo miały latać trzy samoloty Ił-76. Miały to być samoloty z numerami rejestracyjnymi P912, 913 i 914. Możliwe, że są jeszcze inne samoloty Ił-76, które znajdują się na terenie Korei Północnej i mogą być traktowane przez koreańskie władze na przykład jako magazyny części zamiennych. Natomiast sam Ił-76 to samolot, który bardzo rzadko pojawia się na kanale i zazwyczaj stanowi tło dla samolotów wielozadaniowych, a także nowocześniejszych maszyn transportowych, takich jak choćby nowa maszyna budowana przez Embraera, która odnosi ostatnimi czasy spore sukcesy eksportowe.
Sama historia samolotu Ił-76 zaczyna się w 1971 roku, gdy 25 marca pierwszy samolot tego typu oderwał się od ziemi i wykonał swój dziewiczy lot. Bardzo szybko okazało się, że pierwsze samoloty Ił-76 zaczęły trafiać do Aerofłotu, natomiast później dostarczono je także do radzieckich sił powietrznych, które na większą skalę korzystały z samolotów transportowych tego typu podczas działań bojowych prowadzonych na terenie Afganistanu, gdzie samoloty Ił-76 dostarczyły 89% przerzuconych drogą powietrzną wojsk oraz 74% sprzętu wykorzystywanego w Afganistanie. Iły-76 uchodziły wówczas za jedne z najbezpieczniejszych maszyn, ponieważ mudżahedini byli w stanie atakować Iły tylko podczas startu lub podchodzenia do lądowania. Okazało się wówczas, że maszyny są bardzo wytrzymałe i potrafią przetrwać nawet kilka trafień. Samoloty powróciły do Afganistanu w XXI wieku, gdy podczas działań prowadzonych przez międzynarodową koalicję kierowaną przez Stany Zjednoczone okazało się, że zaopatrzenie dla m.in. kanadyjskich oddziałów znajdujących się na terenie Afganistanu było dostarczane przez należące do rosyjskich linii lotniczych oraz sił powietrznych Federacji Rosyjskiej samoloty Ił-76 właśnie. Na początku drugiej dekady XXI wieku w Rosji pojawiły się nawet plany budowy zmodernizowanej wersji Iła-76, która otrzymała roboczą nazwę Ił-76 MD-90A, która jest znana również jako Ił-476. Dzisiaj jednak nie będziemy rozmawiali na ten temat. Samolot Ił-76 okazał się bowiem niezwykle ciekawą platformą przeznaczoną nie tylko do transportu ludzi i towarów, ale także jako podstawa do budowy samolotów wczesnego ostrzegania i kontroli przestrzeni powietrznej. Jak do tej pory samoloty Ił-76 lub ich pochodne zostały wykorzystane do tego celu przez Rosję, Chiny i Indię. Zaprezentowane obecnie zdjęcia satelitarne wykonane na terenie Korei Północnej wskazują bardzo jednoznacznie, że do tego grona dołączyła albo już niebawem dołączy także Korea Północna. Tymczasem siły powietrzne Korei Północnej to najdelikatniej mówiąc wciąż skansen z czasów zimnej wojny. Po tym jak na początku lat 90. doszło do załamania się współpracy pomiędzy upadającym Związkiem Radzieckim i Koreą Północną, państwo Kimów zakupiło licencję na budowę samolotów MiG-29, które pozostają najnowocześniejszymi samolotami w północno-koreańskim arsenale. Produkcja licencyjna okazała się jednak niemożliwa, m.in. na skutek poważnych problemów gospodarczych oraz klęski głodu, która nawiedziła Koreę Północną. W tych warunkach, wobec braku międzynarodowego wsparcia, władze Korei Północnej były zmuszone do przerwania rozbudowy własnego potencjału militarnego.
W tych warunkach najbardziej efektywnymi samolotami w koreańskiej służbie pozostają wciąż MiGi-29 oraz starsze MiGi-23ML. Natomiast znaczna część koreańskiej floty samolotów bojowych to nadal samoloty MiG-21 oraz MiG-19. Te maszyny pamiętają czasy zimnej wojny bardzo dobrze i niektóre z nich zostały dostarczone jeszcze w czasach wojny wietnamskiej. Oczywiście oprócz oryginalnych radzieckich samolotów MiG-21 w Korei używane są również chińskie klony MiGa-21, jak również MiGa-19. Możliwości wspomnianych samolotów są bardzo ograniczone. Zdaniem większości analityków nie ma możliwości, by aktualnie eksploatowana flota samolotów bojowych używanych przez siły powietrzne Korei Północnej była w stanie umożliwić prowadzenie działań operacyjnych samolotom wczesnego ostrzegania opartych na jakiejkolwiek platformie, nawet na samolotach Ił-76, a wszystko dlatego, że samoloty wczesnego ostrzegania potrzebują bardzo daleko idącej osłony ze strony maszyn wielozadaniowych. Zdaniem wielu sugeruje to, że Koreańczycy z północy w najbliższym czasie będą podejmowali próby pozyskania nowych samolotów wielozadaniowych i tu na pierwsze miejsce po raz kolejny wysuwają się samoloty produkcji rosyjskiej. Najbardziej prawdopodobnymi zakupami dokonywanymi przez państwo Kimów już jakiś czas temu okrzyknięto samoloty MiG-29 i Su-27. Jednakże pojawiły się także głosy, zgodnie z którymi mogą to być też nowsze samoloty i tutaj wymieniono Su-35. Pojawiły się też głosy, według których Koreańczycy z północy mają być zainteresowani dokonaniem zakupu samolotów Su-57. Potwierdzeniem tego miały być zdjęcia koreańskiego przywódcy Kim Jong-una, który zapoznawał się podczas swojej wizyty w Rosji właśnie z samolotem Su-57. Podobnie jak w przypadku każdego zakupu, otwartą sprawą pozostawała cena sprzedaży samolotów oraz pakietów logistycznych potrzebnych do ich obsługi Koreańczykom z północy. Po wybuchu wojny na Ukrainie zaczęły się pojawiać głosy, zgodnie z którymi Koreańczycy z północy udzielają wsparcia wojskowego Rosji, a w ostatnich miesiącach potwierdzono obecność oddziałów koreańskich na froncie. Zdaniem Ukraińców jednostki koreańskie miały ponieść olbrzymie straty w ludziach i sprzęcie. Problem polegał jednak na tym, że owych strat nie udało się do końca udokumentować, natomiast owszem, w rosyjskich szpitalach wojskowych pojawili się ranni żołnierze z Korei Północnej. Nagrania z ich pobytu szybko wyciekły do sieci i stały się przedmiotem wielu żartów i kpin z państwa rządzonego przez rodzinę Kimów. Wydaje się jednak mało prawdopodobne, by za cenę kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy Rosjanie zgodzili się odstąpić Koreańczykom samoloty wielozadaniowe nowych typów i narazili się tym samym na kolejne problemy, gdyż dostawy uzbrojenia dla Korei Północnej pozostają bardzo drażliwą kwestią dla społeczności międzynarodowej. Tymczasem Pojawiają się głosy, zgodnie z którymi już we wrześniu na terenie Rosji miała pojawić się grupa pilotów północno-koreańskich, którzy odbywali szkolenie na samolotach wielozadaniowych produkcji rosyjskiej. Nie zostało jednak jak do tej pory ujawnione, jakie maszyny miały zostać wówczas zaprezentowane Koreańczykom. Amerykański admirał Samuel Paparo spodziewał się wówczas, że będą to najprawdopodobniej samoloty MiG-29 oraz Su-27, jednakże Pjongjang miał jego zdaniem wyrażać zainteresowanie także pozyskaniem znacznie nowocześniejszych maszyn generacji 4+ i tutaj zostały wymienione samoloty Su-35. Natomiast to właśnie samoloty tej klasy co Su-35 byłyby w stanie zapewnić odpowiednią osłonę maszynom wczesnego ostrzegania i jednocześnie uzyskać znaczące korzyści z zastosowania takiego samolotu, uzyskując bardzo głęboki wgląd nie tylko we własną przestrzeń powietrzną, ale także w przestrzeń powietrzną potencjalnego nieprzyjaciela. Oprócz powodów związanych z chęcią pozyskania nowoczesnych samolotów wielozadaniowych, Koreańczykom z północy powinno zależeć na rozwijaniu własnej floty samolotów wczesnego ostrzegania i kontroli z jeszcze jednego powodu. Jakiego? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, ale musimy tutaj troszeczkę cofnąć się w czasie. Już od dłuższego czasu Korea Północna podejmuje liczne działania, które najdelikatniej rzecz ujmując budzą duże zaniepokojenie w Korei Południowej. Jak do tej pory takim największym powodem do bólu głowy w Seulu były działania podejmowane przez Pjongjang w celu pozyskania pocisków balistycznych zdolnych do przenoszenia różnego rodzaju głowic, które mogłyby spowodować różne nieprzyjemne eksplozje na terenie Korei Południowej. W odpowiedzi Koreańczycy z południa również zaczęli rozwijać swoją flotę pocisków tej klasy, ale po tym jak władzę w Korei Północnej przejął Kim Jong-un, państwo to zaczęło korzystać z bardziej nowoczesnych rodzajów uzbrojenia i tutaj na pierwsze miejsce zaczęły wysuwać się drony. Drony wojskowe dostarczane do Korei okazały się początkowo sprzętem produkcji chińskiej, natomiast znaczna część maszyn tej klasy, używanych obecnie przez siły zbrojne Korei Północnej, to już produkty rodzime, oczywiście do pewnego stopnia. Sama decyzja o tym, że jednym z głównych kierunków rozwoju koreańskiego przemysłu, nazwijmy to lotniczego czy zbrojeniowego, będzie właśnie budowa dronów wojskowych, podjęto podczas 8. Kongresu Partii w 2021 roku. Do produkcji dronów zamierzano wykorzystać doświadczenia zgromadzone podczas budowy różnego rodzaju lekkich statków powietrznych oraz wszelkiego rodzaju rakiet i pocisków balistycznych. Wkrótce potem światło dzienne ujrzały materiały, na których Koreańczycy z północy zaprezentowali drony przypominające pod względem wyglądu zewnętrznego amerykańskie RQ-4 Global Hawk, a także drugi typ przypominający amerykańskiego MQ-9 Reaper.
Mniejszy dron miał pod skrzydłami pociski przypominające wyglądem amerykańskie Hellfire'y, a także niewielkie bomby lotnicze. Typ przypominający RQ-4 został nazwany przez Koreańczyków z północy Saat Biol 4, co można tłumaczyć jako Gwiazda Zaranna 4. Zdaniem koreańskiej telewizji jest to dron rozpoznawczy o zasięgu strategicznym, natomiast mniejszy dron to maszyna szturmowa, którą nazwano Saat Biol 9. Maszyny te były widziane po raz pierwszy w 2021 roku, nie są to jednak jedyne drony w arsenale Kima. Przekonali się o tym Koreańczycy z południa, którzy w święta Bożego Narodzenia 2022 roku doświadczyli zmasowanego naruszenia ich przestrzeni powietrznej przez roje północno-koreańskich dronów, które zablokowały ruch na kilku koreańskich lotniskach cywilnych i wojskowych. Wysłane do przechwycenia dronów samoloty bojowe z napędem odrzutowym nie zdołały zestrzelić dronów ze względu na niski pułap lotu, niską prędkość, natomiast skierowane do akcji samoloty z napędem tłokowym zaliczyły spektakularną wpadkę, jeden z nich rozbił się podczas startu. Drony z Korei Północnej latały sobie nad Koreą Południową przez kilka godzin, po czym większość z nich rozbiła się w górach, pozostałe zostały wyprowadzone nad morze, gdzie spadły na skutek wyczerpania się baterii. Pokazało to, że Korea Południowa nie jest przygotowana do obrony własnego terytorium, a Koreańczycy z północy mogą tanim kosztem nagotować Seulowi niezłego bigosu, tudzież kimchi. Warto też dodać, że cały ten incydent, zgodnie z doniesieniami płynącymi z Korei Północnej, został skomentowany jako odpowiedź na wysłanie dronów przez Koreańczyków z południa nad Pjongjang, no i nad tym Pjongjangiem drony z Korei Południowej miały rozrzucać ulotki nawołujące do buntu przeciwko Kim Jong-unowi. Tak czy inaczej, zarówno w przypadku bardziej zaawansowanych dronów, jak również rojów tanich kwadrokopterów, kluczowe znaczenie ma zasięg sygnału docierającego do drona, który znajduje się w powietrzu, no i wymiana danych pomiędzy dronem a operatorem. Zdaniem części analityków, oprócz planu rozbudowy floty samolotów wielozadaniowych, Koreańczycy z północy będą potrzebowali także samolotów wczesnego ostrzegania do prowadzenia operacji bojowych, ale także do przekazywania sygnału dronom, które będą mogły latać na znacznie większych dystansach. Jednocześnie taki samolot wczesnego ostrzegania ma pełnić rolę latającego stanowiska dowodzenia. Samolot wczesnego ostrzegania i nadzoru ma być w przypadku Korei Północnej wykorzystywany także do nadzorowania i Koordynowania działań konwencjonalnych jednostek lotniczych, jak również właśnie dronów. Znaczenie samolotów nadzoru i wczesnego ostrzegania w pełni pokazała wojna na Ukrainie, gdzie rosyjskie samoloty Su-35 blisko współpracowały i odbierały sygnały przechwytywane przez systemy pokładowe rosyjskich samolotów A-50U, co pozwalało na przeprowadzanie ataków na ukraińskie cele z wykorzystaniem pocisków powietrze-powietrze dalekiego zasięgu R-37M. Nawet jeśli znaczna część, których zniszczenie zaliczono rosyjskim pilotom, to wszelkiego rodzaju wabiki elektroniczne, to i tak samoloty A-50U udowodniły swoją przydatność w prowadzeniu działań bojowych. Z drugiej strony mamy cały czas doniesienia o tym, że w pobliżu Krymu dostrzegane są, przechwytywane są samoloty francuskie wczesnego ostrzegania. Wcześniej były to samoloty brytyjskie, jeszcze wcześniej samoloty amerykańskie, które zbierają różne informacje na temat tego, co dzieje się na Krymie i dostarczają całe gigabajty danych Ukraińcom, no a Ukraińcy robią już z tych danych użytek. Natomiast jeśli chodzi tutaj o Koreę Północną, to do skutecznego prowadzenia operacji bojowych wystarczy im jeden samolot posiadający możliwości takie jak rosyjski A-50U, który powinien skutecznie zabezpieczyć z punktu widzenia Koreańczyków z północy cały obszar Korei. Znaczące postępy, m.in. na polu budowy dronów, wskazują, że Koreańczycy z północy byliby w stanie zbudować podobny samolot własnymi siłami, chociaż dużo mówiło się o tym, że przebudowa pojedynczego samolotu Ił-76 na maszynę wczesnego ostrzegania i nadzoru mogła odbyć się przy wsparciu Rosjan. O siłach powietrznych Korei Północnej trudno powiedzieć coś więcej. Jedno jest pewne, wiele wskazuje na to, że również ich lotnictwo zaczyna przeżywać szybki okres modernizacji. Z jednej strony wreszcie, bo kończy się okres latającego skansenu z czasów zimnej wojny. Z drugiej strony, no to nie chciałbym, aby siły powietrzne Korei Północnej dysponowały samolotami bojowymi zdolnymi do przeprowadzenia skutecznych działań przeciwko sąsiadom z południa, bo oznaczałoby to otwarcie kolejnego rozdziału w wojnie na Półwyspie Koreańskim, a tego raczej nikt przy zdrowych zmysłach nie chce. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.